Aby zainstalować platformę I D M Trader, należy z przeglądarki internetowej wejść na stronę w w w kropka i d m trader kropka p l. Po otwarciu się strony z lewej strony mamy formularz, po wypełnieniu którego otrzymamy link do ściągnięcia platformy I D M Trader. I tutaj przykładowo wypełniamy taki formularz, podając imię, nazwisko, swój numer telefonu, także typ konta I D M Trader oraz Mini Trader. Przykładowo wybieramy rachunek I D M Trader, także adres e-mail oraz hasło do platformy. Zaznaczamy zgodę na przetwarzanie danych przez dom maklerski I D M S A. Następnie klikamy Załóż. Hasło powinno mieć co najmniej sześć znaków. Jeżeli jest za krótkie, pojawi się komunikat, a, informujący nas o tym fakcie. Pojawia się informacja, iż nasz rachunek testowy został utworzony. Na adres e-mail wysyłany jest login do platformy I D M Trader oraz hasło. Hasło to jest to, które samodzielnie sobie ustanowiliśmy. W tym wypadku jest to hasło forex jeden dwa trzy. Natomiast login zarówno mamy na mailu, jak również na tej stronie. Następnie przechodzimy do pobrania wersji instalacyjnej. Robimy to klikając tutaj na I D M Trader. Zapisujemy plik.
a następnie uruchamiamy. Klikamy jeszcze raz uruchom i rozpoczyna się proces instalacji platformy I D M Trader, który w zależności od szybkości komputera trwa zazwyczaj kilka minut, dwie trzy minuty zazwyczaj. W trakcie instalacji platformy możemy zalogować się na naszą skrzynkę pocztową i upewnić się, czy na pewno dotarł, e, login oraz hasło. Proces instalacji, jak widać, jest ogólnie dość intuicyjny, tak jak przy większości programów instalowanych na komputerze. Podczas wypełniania formularza wybraliśmy rachunek I D M Trader, natomiast jeżeli ktoś chciałby po zakończeniu testowania rachunku I D M Trader spróbować się zalogować się na rachunek Mini Trader, a w takiej sytuacji nie ma konieczności ponownego ściągania, ściągania aplikacji, ponieważ jest to ta sama aplikacja.
Jeżeli chcielibyśmy przejść na Mini Trader, wystarczy ponownie wypełnić formularz, zaznaczając rachunek Mini Trader i wtedy otrzymamy również na maila login do rachunku Mini Trader. Tak więc aplikacja pozostaje ta sama, jedynie zmieniając numer login, przełączymy się z rachunku I D M Trader na Mini Trader. Instalacja już dobiega końca i klikamy dalej. Podajemy nazwę dla platformy, ona może być dowolna. Klikamy również dalej, dalej. Wybrane składniki są teraz instalowane, konieczne do uruchomienia platformy. To trwa stosunkowo szybko. Proces instalacji zakończony pomyślnie. Klikamy zakończ i jeszcze raz zakończ.